Ten pojedynek był genialny, na serio.
Tak, to było bezcenne zobaczyć miny tych z Red Sharks. Ej, patrz tam.
Co to?
Patrz, nie widzisz? Tam pomiędzy chmurami widzę literę L i obok M.
Matteo, przywidziało ci się, nic nie ma.
Dobra, możliwe, ale przypatrz się, bo tam między tymi szarymi chmurami, okej, widzę małe L, trochę chmur i tam obok takie duże M.
Tak, tak, wiesz co? Chyba właśnie zauważyłam tam jakieś kształty. Ja tam zauważyłam między chmurami kształty kota i psa.
Okej, jakie? Aj, Luna, tam nie ma żadnych zwierząt. Wiesz, w czym tkwi problem?
Nie?
Ty nigdy nic nie widzisz.
Słuchaj, Matteo, o co ci w ogóle chodzi?
Bo ty... Ty nigdy nie widzisz tego, co masz tuż przed oczami. A, a może nie chcesz widzieć?
A wiesz, jaki ty masz problem?
Mm, jaki mam problem? Mów.
Po prostu widzisz rzeczy, które nie istnieją.
Nie, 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 ja wcale nie widzę takich rzeczy. Ja widzę raczej to, co mogłoby się kiedyś wydarzyć. Na przykład, posłuchaj tego, okej?
Dobrze.
Widzę nas na wrotkach, razem, trzymających się za ręce. Lub jemy gdzieś razem pyszne śniadanie, albo idziesz ze mną na kolację do pięknej restauracji, romantycznej, z przepysznym jedzeniem.
A, okej, okej. Okej, już.
Co?
Rozumiem, rozumiem.
Coś nie tak? Słuchaj, w kilku słowach widzę tylko ciebie, Luna.
A ja widzę tylko króla Pawia. Mm.
A więc Luna i Król Paw na zawsze.
Cześć wam! Może chcecie obejrzeć coś ciekawszego? To chcecie zobaczyć coś ciekawszego?
Niby co takiego?
W końcu was znalazłam. Szukaliśmy was już wszędzie.
Tak, chcecie iść na coś do picia?
Tak, wysłałyśmy info, że wszyscy są zaproszeni.
Jasne, ale teraz nie mogę, bo muszę lecieć do rolera, ale później dojdę.
Dobra.
Dobra.
Okej, to lecę. Dobrej zabawy.
W końcu mamy co świętować, nasz wspólny sukces.
Mhm. <laughs> Sukces? Jak dla mnie nie macie raczej czego świętować.
A dla mnie mają. To świetny pomysł, dziewczyny.
Super, widzimy się później.
Okej, pa.
Do zobaczenia.
Pa.
Dobra, jeszcze pogadamy. Sam na sam.
Matteo, co takiego chciała nam wcześniej pokazać?
Nie wiem i mam to gdzieś.
A, jasne. Ale skoro powiedziała, że chce pogadać z tobą sam na sam, to chyba raczej musi być powód.
Co jest, he? Jesteś zazdrosna?
Jak nigdy. Nawet nie masz pojęcia, jak bardzo.
Wiesz co, czasami ludzie niby żartują, ale mówią prawdę.
<laughs> Dobra, daj spokój, koniec żartów, Matteo. A ta dziewczyna, mam co do niej jakieś dziwne przeczucie. To znaczy, jakoś źle jej z oczu patrzy. Powinniśmy na nią naprawdę uważać, mówię ci.
Tak, przecież wiem, bo mam dokładnie takie samo wrażenie. Dobra, idziemy?
Jasne.